Siemanko! Jesteśmy sobie w Koszalinie na doładunku. Dzisiaj jest niedziela, godzina dziesiąta trzydzieści. Czekamy, tutaj pod, pod rampą stoi, znaczy jeszcze nie otworzyłem drzwi, bo plombę muszą mi zerwać. Do ładunek i do Harsum lecimy, tam pod Hanower. Jutro zrzutka rano, a dzisiaj jedziemy sobie na spokoju. Tylko zanim tutaj ma ktoś do mnie przyjść niby, a czekam już piętnaście minut i nikogo nie widać jak zwykle. A ochroniarz powiedział nie wychodzić z kabiny. Mówię, okej, bonzo. Nie ma problemu. Będę czekał. No jeszcze jesteśmy sobie Marcina samochodem. Nie? Ostatnie kółko. I zobaczymy co dalej. I zobaczymy co dalej. No i załadowali. sześć minut do pauzy. Jeszcze tej pauzy od razu wykręcę. I jedziemy sobie na Hanower. Dokładnie. No. I czapka na uszy, no. Z powrotem zaplombowane i, i można jechać sobie kulturalnie.
Mobilki w Płotach macie Graniczną i przed Nowogardem na parkingu yy, suszą. Białego.
No, sobie byłem. Zobaczyć, gdzie mogę stanąć tutaj pod firmą. Bo tutaj mówią, że tutaj można sobie przyjechać i stanąć pod firmą, żeby jutro za wcześnie może czasu pracy nie będzie trzeba rozpoczynać. Jutro o szóstej rano tutaj rozładowują. Dobra, zaparkowałem się pod firmą. Tutaj w zatoczce. Zawsze to przedstawia, no co. I tyle. Jutro o szóstej rano rozładunek. O! Kurde. Jutro o szóstej rano rozładuneczek. No i co? Jutro rano o szóstej rozładunek. I co dalej? To zobaczymy jutro już. Powyłączam światła. Jeszcze może tacho byście zakończyli. Dzisiaj na dziesięć godzin miejsce e, zakończenia. Niemcy. Jo, ich bin.
trzydzieści osiem minut do końca tego zostało. No, to dobranoc, do juterka, młode wilki. No, ja sobie stoję pod rampą. Chłopaki zrzucają tej Niemcy. Jeszcze co niektórzy przyjeżdżają do roboty, spóźnialscy pewnie na szóstą mieli, a jest która? Szósta dwadzieścia. Albo mają na siódmą i tak wcześnie przyjeżdżają. Może być i tak, nie? Nie mówię, że nie. Siemka? Siemanko! Mamy sześćdziesiąt cztery kilometry. sześćdziesiąt cztery kilometry do Berlina, do pierwszego rozładunku. Rozładunków mam trzy dzisiaj. I załadunek. Czyli trzy rozładunki, załadunek. Uuu, piąta, szósta rano za dwanaście minut. A my dalej jedziemy. W sumie zaczęliśmy o drugiej. Wstałem o pierwszej. Wczoraj yy, naczepę zostawiłem w firmie pod Hanowerem. Yy, palety przygotowałem do wymiany. No i udałem się na parking na pauzę. Wypauzowany przyjechałem na drugą w nocy. Podpiąć naczepę, papiery i kurczę but. No i jedziemy, no co. Mówię, sześćdziesiąt dwa kilometry jeszcze. Zrzucamy, jedziemy do kolejnego miejsca. Tu mamy na siódmą, czyli mamy jeszcze godzinkę, dziesięć minut. A będziemy... Uuu, sorry. Sorry. Mamy, będziemy siedemnaście minut przed, przed czasem według M I O nawigacji, ale zobaczymy.
Wcześniej jak się spać nie chciało. Uff, teraz mi się zachciało troszeczkę. Czy ziewam? Ziewam. Ale by człowiek przytulił poduszkę, to... Taka lala. Ale nie można, nie można, trzeba jechać. Trzeba jechać, no co zrobisz? No i zobaczcie, co się dzieje na Berlinie. Jest szósta dwadzieścia sześć. Tutaj to w ogóle wszystko stoi, więc niedobrze. Pytasz, czy jaram? Ja jaram. Jaram tak dużo, że nie wiem, co gada. Czasami sobie muszę załączyć gang Albanii, jak mi się spać chce, to mnie akurat pobudzają. <laughs> He, he, tak, tak. Stoimy sobie tutaj, czekamy na gościa, ma przyjść. Pod rampą nie stoimy, ale będzie nam to zrzucał, bo tam mamy tylko osiem palet. To nam to sztaplą. Ja mu ewentualnie podciągnę e, tym paleciakiem i lecimy. I lecimy na drugą stronę Berlina. Dobra, wyjechaliśmy sobie. Kierujemy się na drugi rozładunek. No, na razie wszystko idzie tak jak powinno. Będziemy tam, bo druga zrzuta jest na dziewiątą trzydzieści. To będziemy nawet wcześniej. Elegancko. No, już małymi krokami jesteśmy. dwa przecinek osiem kilometra. O, ja sobie tutaj stanę szybko na zatoczkę. Siuśki zrobię.